Namiot na przyjęcie pielgrzymów jest już gotowy. Już się odbywają tutaj wydarzenia. Między innymi dzisiaj jest koncert za chwilę urodzinowej błogosławionej Karoliny. Zakończyło się miasteczko modlitewne i będzie czekał na przyjęcie pielgrzymów. Kochani, za dwa tygodnie tutaj w tym miejscu będzie apel pielgrzymów, którzy dotrą w pierwszym dniu do zabawy, aby przeżyć, rozpocząć pielgrzymkę, przeżyć pierwszy dzień pielgrzymowania, a potem rano tutaj ślubnicy, trzy śluby, trzy pary będą tutaj przeżywały swoje życiowe wydarzenie, a mianowicie śluby na pielgrzymce. To wszystko, co nas czeka, jest przygotowane już i, i będzie możliwe dla wszystkich, nawet dla tych, którzy nie wyruszą na pielgrzymkę, ponieważ przeszkody stanęły może wielorakie, nie tylko to, że nie masz czasu albo nie masz, nie masz no, zdrowia, ale na przykład, że grupa już jest pełna, że już nie można się zapisać w twojej grupie. Szukaj jeszcze, może gdzieś są jakieś grupy wolne, ale będzie aplikacja, która pozwoli ci każdego dnia pielgrzymować. Spróbuj sobie sam zorganizować pielgrzymkę do najbliższego sanktuarium. Spróbuj sobie zorganizować tak dzień, żeby był każdy dzień pielgrzymką, żeby korzystając z aplikacji, formować się duchowo, uczestniczyć w nabożeństwach, które będą transmitowane i żeby rzeczywiście dojść na Jasną Górę duchowo, ale przede wszystkim duch, który sprawi, że to nie fizycznie ciało ma iść na Jasną Górę, ale właśnie twój duch będzie obficie nakarmiony Słowem Bożym, przeżyciami, modlitwą i będzie rzeczywiście u Matki Bożej. Zaniesiemy Twoje intencje, wszystkie, które złożycie w worku intencji, żeby wszyscy, którzy każdego dnia pragną intencje złożyć, wrzucali go do tego worka. Będziemy się w tych intencjach modlić na mszach świętych, będziemy je polecać w naszych modlitwach, kiedy będziemy kolejne dni wędrowali na Jasną Górę. Już jest sierpień, już jest bardzo blisko do naszej pielgrzymki i żaden wirus nam nie przeszkodzi. Zapraszam, kochani, do i fizycznego pielgrzymowania na Jasną Górę. Dla wielu to naprawdę jest piękne wyzwanie, żeby pokonać ten lęk i niepokój przed wirusem, ale też i zmierzyć się, ponieważ jest tylko jeden dzień. Dla tych, którzy pójdą jeden dzień, jest nagroda, wejście na Jasną Górę, tak jak pielgrzymi wchodzą, z tym niezwykłym wydarzeniem, jakim jest padnięcie na twarz przed tronem Jasnej Góry. Ci, którzy byli na Jasnej, na Jasnej Górze, w pielgrzymce, wiedzą, o czym mówię. Ci, którzy jeszcze nie byli, a chcą się dowiedzieć, na pewno dowiedzą się, kiedy będzie ten dziewiąty dzień i kiedy na Jasnej Górze będzie tarnowska pielgrzymka, prawdopodobnie największa w Polsce, wchodzi na Jasną Górę. Serdecznie Was, kochani, pozdrawiam i zapraszam. Już jest sierpień, już widać ten dzień rozpoczęcia naszego pielgrzymowania i przygotowujcie się do tego wydarzenia, zarówno w tym wymiarze fizycznym, bo jeden dzień to niedużo, ale ważne też fizyczne przygotowanie, ale najważniejsze to duchowe. Zachęcam, szukajcie już aplikacji, jest przygotowywana, żeby przez nią uczestniczyć. Szukajcie relacji i w radiu, i przez nasze facebookowe przekazy, żeby w tym wydarzeniu jak najgłębiej uczestniczyć.